Dzień dobry, witam wszystkich. Witam gorąco. Dzisiaj porozmawiamy sobie o stronie www projektanta wnętrz. Moim gościem jest Ola Gościniak. Pewnie dużo osób z Was ją zna. Jest autorką marki Jestem Interaktywna. Markę chyba Jestem Interaktywna nie muszę przedstawiać. Jest ekspertką bloga, ekspertką i tak naprawdę tworzy, pokazuje, jak tworzyć WordPressa, mentorką biznesów online w Interaktywnej Paczce. Jest też autorką e-booków, książek, między innymi napisała książkę Bądź Online, którą ja też mam kilka lat temu kupiłam, bardzo dobra książka i też świetnych kursów online, właśnie jak sobie przeklikać swoją stronę internetową, bloga, sklep, także bardzo dużo ciekawych rzeczy. Ona prowadzi też Akademię WordPressa, więc jeżeli nie macie jeszcze strony, a wiem, że wiele osób nie ma, to zachęcam Was gorąco. Jest też autorką cenionego podcastu, który został wyróżniony przez Forbes Woman. Olu, witam Ciebie gorąco.
Witam, ale mnie przedstawiłaś ładnie. <laughs> Witam serdecznie tutaj zarówno Ciebie, Agnieszka, jak i wszystkie osoby, które nas słuchają, bądź będą słuchać powtórkę. Witajcie.
Cześć, witajcie, dajcie znać, czy mnie dobrze słychać i widać. Napiszcie w komentarzach, żebyśmy byli pewni, że wszystko jest ok. Szczególnie zapraszam do oglądania osoby, które zaczynają swój biznes, nie mają strony internetowej, zastanawiają się, czy tą stronę internetową, słuchajcie, założyć. Jeżeli tak, to czy zrobić samodzielnie, czy w ogóle da się samodzielnie zrobić? I na te pytania odpowie nam dzisiaj Ola. Ja sobie sprawdzę, czy wszystko jest ok. Powinno chyba być wszystko ok, mam nadzieję. Jeżeli coś by było nie tak, to po prostu dajcie znać, będę tutaj zaglądać. I Olu, pierwsze pytanie do Ciebie. Skuteczna strona www projektanta wnętrz, czy da się ją stworzyć samodzielnie?
Z grubej rury od razu. Wiesz co? Tak, da się, jeśli do tego tematu podejdziemy w miarę porządnie, strategicznie i też tutaj popracujemy zarówno trochę biznesowo, strategicznie nad tym, co miałoby się na tej stronie internetowej znaleźć, ale też z jakimś dobrym poradnikiem jesteśmy w stanie samodzielnie wyklikać. Jak tutaj powiedziałaś na początku, specjalizuję się w WordPressie i WordPress jest to tak zwany system zarządzania treścią, za pomocą którego my możemy samodzielnie taką stronę internetową wyklikać bez zdolności programistycznych, bez zdolności graficznych, chociaż tutaj w waszej branży jakiś fajny taki zmysł graficzny jest, więc wierzę, że nawet takie samodzielna realizacja strony internetowej przez projektanta wnętrz może być czymś niesamowitym, bo sprawicie, że rzeczywiście ona będzie idealnie, jeśli chodzi o wygląd, odzwierciedlała wasz taki styl, tak? Taki, jakby to powiedzieć, słowa mi zabrakło, ale właśnie taki wasz styl, takie poczucie estetyki, tak? I gdzieś tam może to potem być fajne, spójne z projektami, które zamieścicie w portfolio na swojej stronie internetowej.
Czyli te umiejętności estetyczne, graficzne też się mogą przydać, czyli tak naprawdę twórcy, jakimi są architekci wnętrz, no mają takie fory, tak?
Bardzo.
No bo dosyć dużo pewnie umieją, jedni więcej, drudzy mniej, więc to jest tylko na im plus, żeby można było samodzielnie w tej materii zdziałać.
Mhm. Dokładnie.
A powiedz mi, czy to jest trudne, żeby założyć sobie taką stronę samodzielnie?
Wiesz co, to zależy, bo tak naprawdę mamy trzy różne podejścia do samodzielnie realizowanej strony. Możemy po pierwsze szukać, wiesz, bezpłatnej wiedzy w internecie i wtedy rzeczywiście no wszystko jest, wiesz, w internecie trochę porozrzucane, więc musimy we własnym zakresie gdzieś poszukiwać informacji na ten temat. Drugi sposób to jest z jakimś poradnikiem typu książka, typu e-book, ale najczęściej to jest poradnik w stylu, w którym jest napisane, co po kolei trzeba zrobić, ale nie jest pokazane, w jaki sposób to zrobić, tak? Także gdzieś tam mamy, powiedzmy, taką zebraną instrukcję, co po kolei by trzeba było zrobić, natomiast gdzieś tam w internecie już by trzeba było poszukać albo we własnym zakresie gdzieś tam chodzić na tej stronie internetowej i znaleźć te konkretne rozwiązania, o których jest mowa. A trzeci sposób, no to z jakimś instrukcją, taką wideo instrukcją, gdzie jest poradnik w stylu kliknij tu, kliknij tam i odtwarzamy po prostu, klikamy dokładnie to samo, co jest w takiej wideo instrukcji, w takim kursie. Także w zależności od tego, które z tych sposobów wybierzemy, tak naprawdę no, trudność będzie inna, inny będzie też czas realizacji takiej strony internetowej. Ja często w ogóle porównuję też ten sposób realizacji samodzielnej strony internetowej trochę do bycia, wiesz, na plaży. W Polsce, na plaży jak jesteśmy, nie, to chodzi taki pan i mówi lody, lody dla ochłody. Nie, na pewno każdy z nas to kojarzy. I to, co my kupujemy od takiego pana, który chodzi na plaży, to tak naprawdę czas. Bo wiadomo, że te lody, które on będzie sprzedawał, pewnie będą kosztowały dychę, ale jakbyśmy zapylali tam pół kilometra do najbliższej Biedry, to i za 2 złote byśmy pewnie mogli kupić dokładnie te same, tak? Ale my kupujemy czas, który sobie spędzimy więcej nad morzem, patrząc na morze, tudzież w Polsce na parawany, i nie będziemy musieli gdzieś tam łazić, tylko sobie dalej odpoczywamy na tej plaży. Także i tak samo jest, w ogóle czemu ja o tym opowiadam, bo tak samo jest z kursem online, bo za kurs zapłacimy, ale oszczędzimy multum czasu, który tam by się trzeba było do Biedronki biec, bo tańszego loda, a tutaj właśnie na to poszukiwanie w internecie wiedzy, jak to wszystko wyklikać, tak? I możemy ten czas sobie poświęcić wtedy na już promocję swojego biznesu na inne rzeczy, tak? Natomiast jeśli my też dopiero startujemy z tym biznesem i mamy multum czasu, no to jak najbardziej można gdzieś tam szukać wiedzy w internecie, ale może się po prostu tak okazać, że gdzieś tam coś przeoczymy, o czymś zapomnimy i dlatego to może po prostu też utrudniać cały ten proces realizacji strony. Także.
Jasne, jasne. Ja też wolę wideo niż książkę, chociaż i mam i Twój kurs, i książkę, jednak jak jest instrukcja, łatwo pewne rzeczy wyklikać i zobaczyć. W książce trzeba więcej poświęcić czasu, żeby to zrobić samodzielnie, na zagłębianie się w pewne tematy. Na pewno łatwiej, jak jest wideo. Wideo zdecydowanie ułatwia. A powiedz mi, jakie są najczęstsze i największe błędy, które popełniamy na starcie, przy tworzeniu właśnie na przykład takiej strony?
Mhm. Wiesz co, największe błędy, jakie się popełnia przy stronie internetowej, to jest ciekawe, bo są zazwyczaj strategiczne. Takie, wiesz, podstawy, wiesz, niewyznaczona grupa docelowa, nie wiemy, dla kogo tworzymy, dla kogo w ogóle jest ta strona internetowa, nie wiemy, jakie problemy rozwiązujemy, nie mówimy, jak możemy pomóc, tylko mówimy o sobie, tak? Czyli ktoś wchodzi na naszą stronę, a tam jest napisane: o, jestem Ola, prowadzę tyle biznes, wiesz, ukończyłam taką a taką szkołę, zrobiłam to i to i to. No dobra, no spoko, ale co to odbiorców interesuje? Oni, wiesz, wchodzą na tą stronę internetową, bo prawdopodobnie chcą rozwiązać jakiś swój problem, także znacznie lepiej będzie brzmiało to: cześć, jestem Ola, jestem interaktywna, pomogę Ci wyklikać Twój biznes online, zarabiać online na Twojej wiedzy, na Twoich produktach, usługach, tak?
Dokładnie.
I to jest już po prostu dana osoba wchodzi na tą naszą stronę internetową i wie, po co ona tutaj mogła przyjść. I to jest, ja w ogóle mam wrażenie, że to jest najczęstszy błąd akurat w waszej branży projektantów wnętrz. Serio.
A dlaczego akurat w naszej? Znaczy ja też to dostrzegam, ale jakie jest Twoje spostrzeżenie?
Wiesz co? Nie wiem. Nie wiem, klątwa wiedzy może, wiesz, tak, takie mocne obracanie się w tej dziedzinie. Po prostu jeśli powiem tak, nie prowadziłam na to badań, żeby wam jakieś konkretne statystyki tu przedstawić, ale jeśli robiłam audyt i strony jakiegokolwiek albo jakiejkolwiek projektanta, przepraszam, nie wiem jaki feminatyw.
Projektanta? Może być projektanta. Albo projektantki.
Projektantki z głowy, tak, wnętrz, to nie zdarzyło mi się jeszcze w przypadku takiego audytu, żeby to było zrobione w porządku. Czyli na przykład jest nazwa pracowni, napisane pracownia i potem jest tylko cześć, mam na imię i w sumie, i wiesz, i cisza, i nie wiadomo, wiesz, pracownia czego? Ceramiki, pracownia Czego ta pracownia? Także bardzo, bardzo często się z czymś takim spotkałam. Także warto jest takie informacje na stronie internetowej zamieścić. Cieszę się, że tutaj, Agnieszka, serio, cieszę się, że mnie zaprosiłaś, że ja mogę tutaj z tą informacją do waszej branży wyjść, że słuchajcie, na pierwszej stronie, strona główna, nad linią złamania. Linia złamania to jest to, co mniej więcej w większości urządzeń będzie odcinało, że nie trzeba scrollować w dół. Napiszcie, błagam, jak możecie pomóc, albo że coś w stylu zaprojektujemy twoje idealne wnętrze. Wiesz, coś takiego, że dla kogo jest ta strona i co robicie, okej? Nie mówię, że wiesz, każda strona to ma, tylko że jak ja akurat robiłam audyty tam w ramach swojej działalności, to w każdej było wysypanie na tej sytuacji, na tej sprawie. Kolejna rzecz też z takich najczęstszych błędów to jest tak zwana architektura informacji, czyli to jest, to akurat to nie jest zależne od branży, ale to jest bardzo, bardzo częsty błąd, czyli nie do końca wiemy, co na tej stronie z tekstami umieścić. I to potem widać, że w tym menu takie jest trochę miszmasz, są jakieś, wiesz, kategorie, wymyślone przez nas nazwy i że w sumie to jakby się z kimś usiadło przy tej stronie i poprosiło, żeby znaleźli na tej stronie coś, to ta osoba nie będzie wiedziała, gdzie kliknąć. A dobra architektura informacji to jest taka, na której my się nie zastanawiamy, tylko jak ktoś nas prosi, żeby coś na tej stronie znaleźć albo sami po prostu coś chcemy, to po prostu wiemy dokładnie, gdzie kliknąć. Więc to jest istotne. I też liczba tych zakładek od 5 do 7 powinna być w menu głównym, żeby nie było ani za mało, ani za dużo, trochę jak z drzemem w markecie. Jak idziemy po drzem truskawkowy, a jest 15 różnych rodzajów, to wychodzimy z brzoskwiniowym, bo były 3 różne rodzaje. Oczywiście jak nie mamy ulubionej firmy sprawdzonej, tak? Także tak to wygląda też z menu po prostu. Ani za dużo, ani za mało, tylko taka idealna, żeby od razu za jednym spojrzeniem było wiadomo, co, gdzie, jak znaleźć. Kolejna rzecz to są jeszcze kwestie związane z kontaktem. Ułatwiamy kontakt naszym odbiorcom i tutaj dobrze jest zamieścić formularz kontaktowy na stronie internetowej. Szereg stron nie ma formularza kontaktowego, a to jest jednak najczęściej wybierana forma kontaktu. Ja na przykład nigdy nie wysyłam formularzy kontaktowych i zawsze miałam tam przez kilka lat, jak zaczynałam biznes, takie podejście, że a po co ten formularz, przecież ja nie używam, ale ja nie jestem swoją grupą docelową. W momencie, kiedy założyłam formularz 99, myślę, że może nie przesadzam, ale wiesz, mam kilkadziesiąt zapytań w ciągu miesiąca, no to jedna nie przejdzie przez formularz. Także to jest,
Czyli większość przechodzi.
większość osób wybiera formularz. I tutaj To akurat nie kwalifikuje się do błędów, ale bardzo chciałam o tym powiedzieć, bo uważam, że u Was to może być też, u projektantek, projektantów może to być dosyć istotne, żeby przygotować po pierwsze dobrze ofertę, ale po drugie przygotować też przy okazji tego formularza taki alternatywny drugi formularz z zapytaniem ofertowym. Czyli jeśli
Wiesz co, ja takie coś mam, ja tego uczę i też pokazuję innym osobom, jak to zrobić i też w moim sklepie są takie formularze, czyli mogą się od razu zapytać o konkretne rzeczy, żeby przygotować tą ofertę, żeby nie tworzyć tego na kolanie za każdym razem.
Tak, dokładnie o to chodzi. I pierwsze to właśnie tak jak mówisz, ułatwia przygotowywanie oferty, bo mamy już zebrane wszystkie informacje od klienta, ale też możemy złapać, wiesz, osoby, które niekoniecznie by chciały telefonicznie z nami rozmawiać albo mailowo, tylko wolałyby wypełnić formularz i mieć z głowy, czyli dla osób zabieganych, dla introwertyków, tak? I dla osób, no, którym na czasie na przykład zależy. Także jak się jeszcze przy tej zapytaniu ofertowym napisze coś w stylu gwarancja wyceny w 48 godzin, to super. Jeszcze mogę dać Wam taki lifehack, bo ja dokładnie to samo robiłam u siebie, jak byłam freelancerką. I ja sobie połączyłam wtedy z Gmailem maile, które przychodziły z tego formularza, bo one wszystkie miały taki sam tytuł, że tam z formularza na olagosciniak.pl. I takie maile jak przychodziły, ten Gmail mi automatycznie dawał do innego folderu i jak był ten folder pogrubiony, ja widziałam, aha, oferta wskoczyła i po prostu miało to dla mnie priorytet w porównaniu do innej korespondencji, skoro tą gwarancję tam wyceny w 48 godzin daje. Także jeśli ja pracowałam przy komputerze i mi się pojawiło, że to pogrubił ten folder, to ja nawet potrafiłam wycenę przygotować tam w 15 minut, od kiedy było pytanie, więc zawsze to były takie <gasps> wielkie oczy, Boże, tak szybko, nie? Nie wiem, jak w waszej branży, Agnieszka, to byś musiała się podzielić informacją, ale w branży programistów, programistek, czekanie na odpowiedź w 15 minut to jest, wiecie, coś takiego wow, <laughs> co jeszcze dodatkowo też było w moim przypadku takim atutem, żeby mnie zatrudnić, nie? Bo
Wiesz co, u nas jest bardzo podobnie, też dostaliśmy wiele razy feedback od klienta, jeżeli szybko odpisaliśmy, że nie spodziewał się, że tak szybko działamy albo że zostaliśmy wybrani, bo jako jedyni odpisaliśmy w ogóle od razu, a niektórzy odpisali po 2 tygodniach. Dlatego ja też jestem zwolennikiem automatyzacji, formularzy, gotowych pytań, tak żeby po prostu szybko tę ofertę przygotować, a nie da się jej zrobić na kolanie, jeżeli nie znamy dokładnie parametrów, a parametry ma klient, a klient bardzo rzadko je podaje, najczęściej dajesz, tak.
Tak, zazwyczaj jeden mail, nie, no chcę, nie wiem, projekt salonu i koniec, nie? Pewnie.
Tak, chcę projekt salonu, kuchni, łazienki, rzut i koniec.
Jaki koszt?
Jaka cena?
Jaki koszt?
<laughs> I jaka cena? Dokładnie, dokładnie. A słuchaj, jeszcze jedno takie ważne pytanie. Jaką wersję minimum można przyjąć, aby działać i pokonać opór posiadania strony www? Wczoraj mieliśmy takie spotkanie na Google Meet i tam właśnie się pojawiło coś takiego, takie pytanie, jak zacząć? Czy w ogóle muszę mieć stronę, może tylko na social mediach, w ogóle bez tej strony, jak zrobić to minimum, bo wiele osób jest przerażonych, że zanim zbuduję tą stronę, to lata świetne miną, a od czegoś trzeba zacząć, on by chciał już się pokazać i jak sobie z tym poradzić?
Ja nawet, wiesz co, dużo osób podchodzi do tematu strony internetowej zero-jedynkowo. Albo wiesz, albo nie mam, albo jak już będę mieć, to po prostu wszystko od razu, po prostu idealnie. Jeszcze zróbmy nawet w ogóle platformę kursową dla kursantów z subskrypcjami, płatnościami cyklicznymi i w ogóle nie, a jeszcze strony nie mamy. Natomiast no, nie musi tak być. Możemy podejść do tego projektu tak sobie długofalowo i już samo to, że założymy tą stronę, czyli zakupimy hosting, domenę, zainstalujemy tego WordPressa, wybierzemy motyw, tak, wgramy kilka zdjęć i damy zakładkę, takie minimum. Strona główna, o mnie, oferta, portfolio, kontakt, tak myślę, czy coś jeszcze, opinie, nie wiem, czy powiedziałam opinię. Poczekaj, bo przestałam Cię, Agnieszka, słyszeć. O, teraz.
Opinie mogą być przed projektami, też mogą być.
Tak, tak, tak. Dokładnie, ale to by było takie, wiesz, minimum, minimum i potem na przykład jak już będzie ta nasza wizytówka w sieci, no to dokładać właśnie jakieś tam formularze briefowe albo dodać jakiś może sklep, bo możemy też, chociaż nie wiem, na ile to by miało w waszej branży teraz przełożenie, to bym musiała się zastanowić, czy miałoby sens, żeby w sklepie były jakieś, nie wiem, gotowe ustawienia, coś takiego, co sprzedajecie w sklepie, no w twoim przypadku książka jest na przykład, nie? Ale to jest jak samodzielnie zaaranżować wnętrze, nie?
Tak, tak. W przypadku projektów to raczej jest formularz i ta analiza potrzeb klienta, czyli briefing.
Tak, bo to musi być tutaj już, żeby sprzedać coś takiego, chyba że jakąś konsultację na przykład, jakiejś naszej sytuacji, taka wiesz, godzinna konsultacja, nie?
Mogły być konsultacje online takie z automatycznym kalendarzem, klient sobie wybiera dostępne terminy i kupuje bezpośrednio, no i być może coś związanego z landing page'em, czyli żeby na przykład się zapisali na jakiegoś newslettera, pobrali jakieś informacje i podczas tych informacji edukujemy klienta, mówimy, jak działamy, w jakiej stylistyce, z kim pracujemy, jak pracujemy i on może się czegoś o nas dowiedzieć.
No. Super. Dokładnie. Także możemy sobie też przemyśleć potem właśnie, żeby taki sklep poszukać. Znowu wiecie, praca na kartce, to co ja zawsze mówię, praca na kartce, poszukać, co jest w tej naszej ofercie, co można by było zautomatyzować i wrzucić do tego sklepu, tak? Czyli właśnie może te konsultacje, może jakiś e-book, tak, jak wygląda jakaś współpraca, jeśli byśmy chcieli. Także można tutaj pokombinować, ale no to ja Wam też na tacy gotowych rozwiązań nie dam, jakie to by mogły być produkty, bo to tutaj warto by było sobie posiedzieć nad tym, co jest zgodne z nami, naszymi wartościami, czym klienci mogliby być zainteresowani, tak, i czym też my się interesujemy, żeby taką wiedzą ewentualnie się podzielić.
Tak, i nisza jest bardzo ważna, żeby po prostu pracować w jakiejś niszy, nie konkurować od razu z wielkimi, bo <laughs> po prostu zginiemy w morzu jako mała rybeczka, a wokół nas same wieloryby albo rekiny, więc też trzeba to niszować i wtedy tą komunikację na tej stronie internetowej kierujemy już do naszej konkretnej grupy i też łatwiej nam i napisać wpisy blogowe, bo przypuszczam, że na takiej stronie też będziesz to potwierdzać, warto jednak mieć bloga, pomyśleć o SEO.
Tak.
W Twoim kursie, bo Ty prowadzisz kurs właśnie Akademię WordPressa, czy w Twoim kursie są też takie tipy, porady, jakieś lifehacki dotyczące właśnie SEO, żeby to od razu dobrze robić, dobrze opisywać zdjęcia, altagi, takie rzeczy też można u Ciebie znaleźć?
Tak, dokładnie. Ja w ogóle jestem bardzo dużą entuzjastką SEO. Zresztą też moją stronę internetową kilkadziesiąt tysięcy osób miesięcznie odwiedza z samego Google'a i jak najbardziej przez cały kurs są osobne lekcje, które dotyczą tylko SEO, ale ja przez cały kurs, jak pokazuję, jak wyklikać taką stronę, to zaszywam właśnie takie lifehacki dotyczące SEO, bo na to, żeby nasza strona pojawiała się wyżej w wynikach wyszukiwania, ma wpływ kilka rzeczy. Treści, cyklicznie pojawiające się wartościowe treści, ich odpowiednie zoptymalizowanie, ale oprócz tego zoptymalizowanie strony, żeby była szybka, dobrze widoczna na urządzeniach mobilnych. I jeszcze jest trzecia grupa, to są linki zewnętrzne, które prowadzą do naszej strony internetowej. Także ja tak staram się bardzo kompleksowo ten temat SEO poruszyć w kursie, żeby też pokazać, jak na przykład połączyć ze statystykami Google'a, z Google Search Console, który się też, to są narzędzia, które są przydatne przy samodzielnym pozycjonowaniu swojej strony internetowej i to jest coś, co rzeczywiście można zrobić samodzielnie, tworzyć treści i w porównaniu do social mediów odcinać kupony długofalowo, nie? Bo jak to treści w social mediach żyją jeden dzień do trzech, tak na blogu żyją latami, nie? Bo w Google ktoś wpisze akurat taką frazę i nasz artykuł napisany kilka lat temu nawet może się pojawić.
No dokładnie, niektóre treści są evergreen. Ja też zachęcam właśnie osoby do prowadzenia bloga, bo bardzo dużo osób nie ma w ogóle sekcji blogowej, nie pisze do swojego klienta idealnego. Wiele osób nawet nie wie, kim ten klient jest, bo nie robi strategii, tylko Ctrl-C, Ctrl-V, to co jest w internecie. A tutaj jednak jak tworzymy tą stronę, to dobrze się nauczyć tych podstaw i tworzyć stronę pod kątem SEO, a nie uczyć się tego SEO później i później dopisywać altagi do zdjęć, dopisywać nagłówki pierwszego, drugiego, trzeciego rzędu i uczyć się tego od końca.
Tak.
To są takie basicowe rzeczy i chociaż te podstawy, żeby złapać i od razu robić na podstawie tych zasad, które działają, które są sprawdzone w internecie i budować stronę Dobrze, poprawnie może tak, a potem ją ulepszać.
Tak. I to Dokładnie i to wiesz, na początku wtedy chwilę trwa w porównaniu jakbyśmy mieli x tam wpisów 300, tak, i wstecz mieli uzupełniać, bo wcześniej nie robiliśmy, no to to już multum czasu jest, które trzeba na to poświęcić, żeby ją dopracować pod SEO. Także jak najbardziej warto o to zadbać od samego początku.
Słuchajcie, mam nadzieję, że te porady Oli Wam się przydały. Jeżeli chcecie, to możecie też skorzystać z Akademii WordPressa. Te szkolenia są naprawdę bardzo fajne. Ja przerabiałam te szkolenia jakiś czas temu, nie wiem, czy to było 2 czy 3 lata temu. Miałam też książkę, ale jednak tak kurs to kurs. Tam jest jednak dużo takich właśnie tipów i porad, więc warto, słuchajcie, wziąć udział do 5 marca, tak? Można dołączyć?
Tak, do 5 marca jest nabór.
A ile jest miejsc?
Dokładnie. Wiesz co, jest 250 miejsc, ale nie wiem, sytuacja jest dynamiczna, ja od rana Agusiem się opiekowałam, więc nie wiem, ile jest na ten moment, ale tam 100 coś jeszcze zostało miejsc. Także jeszcze...
Aha, no słuchajcie, jeżeli macie ochotę, zapraszam Was gorąco. Możecie też skorzystać z mojego kuponu rabatowego, który gdzieś tam nad wideo jest, albo możecie do nas też napisać. Macie ten kurs też 20 zł taniej, więc możecie sobie wpisać ten kod rabatowy, jak będziecie wchodzili na Akademię. Jeżeli nigdy u Oli nie byliście na stronie, to koniecznie wejdźcie na stronę, linki też podaję. Jaki jest najważniejszy link do Twojej strony?
Olagosciniak.pl albo skrócone jeszcze mam olag.pl.
Także tu albo tu wpiszcie sobie, żeby zobaczyć, jakie ciekawostki tam są. Zobaczcie, ile tego jest, bo są informacje naprawdę na każdy temat z obszaru projektowania strony, ale nie tylko strony, bo też i sekcji blogowej, i sklep, o platformie kursowej też coś masz?
Tak, w Akademii WordPressa, w Interaktywnej Akademii WordPressa są dwa kursy.
Też.
Jest kurs WordPressa, a drugi kurs WooCommerce'a według mojej autorskiej metody Sprzedam i w niej ja pokazuję, jak tak naprawdę sprzedawać na WordPressie wszystko. Produkty fizyczne, e-booki, kursy online, konsultacje z kalendarzem. Praktycznie co sobie nie zamarzycie, żeby sprzedać na WordPressie, to tam znajdziecie. I co jest istotne, razem z kursem dostajecie też dostęp do forum dyskusyjnego, na którym możecie zadawać pytania, otrzymać wsparcie, codzienne wsparcie w tygodniu jest zapewnione. Także też dostajecie dostęp do tej platformy, robicie materiał wideo, ale nie jesteście zostawieni, zostawione same sobie dalej.
To też jest ważne, także jak będziecie mieli pytania, możecie też zadawać pytania, ale myślę, że ten kurs jest tak zrobiony w takich częściach i modułach, że spokojnie możecie krok po kroku przerabiać, możecie się też zatrzymać w jakimś miejscu, zrobić sobie tydzień przerwy i potem jechać od nowa. Więc jeżeli nie macie strony, potrzebujecie tą stronę stworzyć, to zaglądajcie do Oli i być może za jakiś czas pochwalicie się swoją nową, piękną stroną. Ja wczoraj o tym opowiadałam, że taką stronę da się przeklikać. Ja robiłam swoje landing page, dodatkowe strony, które miałam właśnie samodzielnie, bo część mi oczywiście tworzyły firmy, I naprawdę da się to zrobić szybko, jeżeli ma się to know-how od kogoś i takie wskazówki, teraz klikniesz tu, teraz zrobisz to, załadujesz to i gotowe.
Dokładnie.
Olu, bardzo Ci dziękuję za spotkanie i mam nadzieję, że to nie nasze ostatnie spotkanie i będziemy się pewnie widzieć gdzieś w sieci.
Dzięki, Agnieszka, za zaproszenie, Wam za słuchanie i no co, myślę, że być może z niektórymi z Was się spotkam w Interaktywnej Akademii WordPressa. Jeśli tak, to będziemy się widzieć już niedługo na inauguracji semestru. Także do zobaczenia. Witaj, wszystkiego interaktywnego.
Do zobaczenia.
Cześć.
Pa, pa.